Jestem w trakcie poszukiwania najrzadszej rośliny w Borach Tucholskich. No może jednej z najrzadszych. I ją znalazłem. Może dlatego, że obserwuję ją co roku tutaj, jak kwitnie sobie. Zbliżamy się do niej. To nie jest to, to jest podagrycznik, on jest pospolity, ale to, co rośnie za nim, proszę Państwa. Ten piękny, unikatowy storczyk. Nazywa się on, złapiemy ostrość, złapiemy. Buławnik czerwony. Jest storczykiem. Jest bardzo rzadką rośliną. W Polsce jest około stwierdzonych na dzień dzisiejszy, jak ostatnio sprawdzałem, 150 stanowisk tego tutaj storczyka. Mimo że nazwa czerwony średnio pasuje do niego, bo te kwiaty są przeważnie takie właśnie różowawe, czasem nawet niebieskie. Czerwonego jeszcze w zasadzie nie widziałem. W sumie to widziałem w życiu tylko jeden, <laughs> pozostałe tylko na zdjęciach. No ale ten tutaj osobnik rośnie tutaj w tym takim żyźniejszym fragmencie naszych borów tucholskich z dębami, grabami, na takim grądzie, można powiedzieć, ubogim dosyć. No i co roku właśnie pod koniec czerwca puszcza jeden pęd kwiatowy, czasem dwa. No ale od 2 lat wcale nie wypuszczał pędu, bo kiedyś była taka ostra zima i tutaj przyszły dziki i zryły tutaj ten cały teren. I to kłącze musiało się zregenerować. Na początku myślałem, że już przepadł ten storczyk tu już na zawsze, ale jednak odrodził się i odrodził się w bardzo tutaj widowiskowy sposób z tymi pięknymi kwiatami. Na razie tutaj znalazłem jeden egzemplarz, ale przejdę się tutaj po tym powierzchni. Jak znajdę jakiś drugi, no bo skoro ten jeden tu się pojawił, no to skądś on musiał się tutaj pojawić. Jak znajdę, to na pewno o tym się dowiecie. Tymczasem możecie podziwiać ten piękny okaz buławnika czerwonego. Gatunek storczyka pod ochroną ścisłą od 1946 roku. Niezmiennie. Takie cuda natury możemy odkryć w naszych borach tucholskich, w zwykłym lesie gospodarczym. Wystarczy, że się je odkryje i trochę o nie zadba. Pozdro z borów.